Siema, z tej strony Grzanki i zagramy dzisiaj areny jeden na jeden. Postanowiłem, że oprócz live'ów na moim kanale będą się znajdowały także odcinki z Counter-Strike'a i z innych różnych gierek. Także dzisiaj lecimy z odcineczkiem w C S-ie na arence jeden na jeden. Zobaczmy staty dziewięć zero dwa. Nagrywam nowym programem, więc y, raczej nie powinno już być lagów, ale możecie napisać w komentarzu, co o tym sądzicie. I czy chcecie takie odcinki, odcineczki. Weszło teraz. Teraz też. jedenaście zero dwa. Włączymy voice enable.
Ten smakosz.
E, polecam.
A co tam, od razu się wypłaca, czy trzeba zdepozytować?
No, depozytowo.
Ile?
A może jednak nie.
Nie wiem,
No to jak trzeba.
Tu jakieś reklamy lecą dzikie. dwanaście zero dwa staty. Pierwsza arenka jest. Ogólnie to gramy jeszcze z El Papito, który jest w terrorystach na trzeciej arenie w tym momencie. Lecz on nie chciał y, być na odcinku, że tak powiem. Scoutmeister. Meister, ta. Ależ headshot. trzynaście zero dwa. Wchodzi ładnie. Włączymy, bo może chcą pozy-, powyzywać. Ale chyba nie.
Smakosz jest.
No.
Tam w opisie będzie link do z mojego Steama, więc jak ktoś by chciał ze mną zagrać, to można śmiało zapraszać. Do znajomych na Steamie zawsze chętnie zagram.
Ja pierdolę.
Teraz mnie zabił semką.
Smakosz tak co chwilę robi?
czternaście zero trzy, cztery M V P. I odcinki na razie będą trwały, tak myślę, po piętnaście minut może, po, no tak, po piętnaście, do piętnastu. Bo myślę, że będzie to optymalne. Był El Papito, widzieliśmy go.
Proste? Kosy idziemy? Pytam się.
No można. Ja już jestem taki szybki.
Ty, ty, nie, dobra, normalnie, okej. To cofnij na sp- swój spawn i ten, normalnie. Powiedz, kiedy jesteś gotowy.
Ready.
Dobra.
Aj, nie zabiłem.
Nie umiem nic trafić.
czterdzieści pięć w dwóch dostał. Tu mam jeszcze powtóreczki. Lecz ja ją przewinę.
Tu macie
Gramy przeciwko Drake Boy.
S, S jeden.
Mój przeciwnik opuścił grę, okej. O, spadłem na trzecią arenę.
Tak szczerze to bym się zastanowić.
Przywitajcie YouTube. Czemu nie? Gdzie on jest? Ale siadło. O, zagramy jeszcze w sumie jedną arenkę i skończymy odcinek, ale to zaraz. Nie będę tutaj robił żadnych cięć ani nic. Też jeżeli będziecie chętni, to codziennie praktycznie na moim kanale pojawiają się live'y, więc zapraszam, można też polecić znajomym lub coś. Oj, tej mapy nie lubię. Już dostaję. Full auto śmierci. O, będę walczył z El Papito. Już dostałem. Uuu, ale headshot. Stary, uwaga, boostuje konto od Silvera wzwyż. Super. Bardzo się cieszę.
Jakby co mam e, na swoim mainie mam Suprema, więc nie boostuję globali, bo coś robił.
trzy zero zero.
Na Faceicie mam konto, gdzie mam pięćdziesiąt wygranych i tylko dwie przegrane. Mm, nie wiem co jeszcze. Pytajcie, jak o coś chcecie.
El Papito, o, już leży.
Mm, brawo, Berku. Ja też
czternaście minut mapy zostało, to będzie około dwadzieścia jeden minut odcinka. Ale chyba takich długich nie będę robił. Tak zrobię do piętnastu minut. I będzie chyba ok, co nie? Żebyście się też nie zanudzili, bo takie długie odcinki z samego strzelania to też... Z turniejowego rozumiem, ale z arenek na przykład takie czterdzieści na przykład minut, no to trochę lipa jest. I się może nudzić. Dostałem headshota.
To daj na priv. Napiszesz.
To był. pięć zero jeden staty. Nie jest tak źle w sumie. Oprócz tego, że czasami mi ping skacze, to nie jest tak źle. Hashtag raz, dwa, trzy. Leży, ale ledwo, dwadzieścia dwa H P. Tak na skraju śmierci. Scout. Wow, chciałem go z kosy, ale dostałem głowę. Napiszemy nice shot. Berku T B G. El Papito coś się chyba stało. Będzie sławny. Hehe.
No prawda.
Ole pesteczka.
Te, e, jaki jest ten bin na Bihopa?
Baba.
Szybciutko, dziesięć minut odcinka już jest w ogóle.
Ej, Naxi.
I jest y, osiem zero dwa. Cały czas na pierwszej arence.
No co?
Jest w sumie dobrze.
Nie, pisałeś coś do mnie o A co?
Też ma akwamarynę. A i niedługo na sto subów będzie konkurs o Akacza. Nie powiem jakiego, bo to najpierw sto subów i nagram o tym osobny film. Tylko mówię. No ładny Akacz będzie do wygrania.
No.
Ależ no scope.
A jaką ty masz rangę? No spoko.
Jest sowa. Aj. I dostaliśmy głowę! Mogliśmy chwilę poczekać. A tak to dziewięć zero trzy. Druga ręka z Nexi.
Kuźwa, jak się skampił.
Nie.
No nie.
No nie.
Absolutnie.
No nie, za kółkami się skampił wcale.
Ruszałem się.
No, w, w kółkach, przy kółkach.
No, trudno. Nie jest zabronione.
A czy ja mówię, czy gościu, czy ci zabrania?
Wow, już był na plecach.
Jezu, tylko zwracam uwagę.
Dobra, kurwa, spoko.
Tak sobie wszedł na łoku.
Że to jest zabronione.
Takie coś jest jak
I się czas skończył. Dobra, druga arena. Rewanż. Jest na środku. Amo, amo się skończyło. Dwie sekundy, jedna. Ale go zabiłem i jestem na trzeciej arence, spadłem. FIFA.
Wiedziałem, nie, że go nie trafię. Dobra, ale jest dziesięć zero pięć. Już mija piętnaście minut zaraz. To full auto. A, leży. Trzecia arena. Druga arenka. Jeżeli by były jakieś komentarze z waszej strony do mnie, to śmiało piszcie w komentarzach, zawsze odpowiem chętnie. Na pytania zawsze odpowiadam z chęcią w sumie. To dobijemy pierwszą arenkę i... No nie, nie dobijemy chyba. Z kaczorkiem. Aha, dobra. I tym niemiłym akcentem chyba raczej zakończymy ten odcineczek. Więc jeżeli wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić lajka, koma. Suba też możecie zostawić i polecić znajomym ten kanał, bo już w dwa dni trzydzieści subów wbiłem, więc rozwój jest dobry. Jeszcze jest El Papito i skończymy na tym rundę. Okej. Więc jeszcze raz like, subkom, jeżeli chcecie, polećcie znajomym i do zobaczenia do następnego odcinka bądź live'a. Siemano!